Zawsze, kiedy myślę sobie o motywach muzycznych, które mogłyby rozpocząć kiermasz ogrodniczy, no to mamy Pamiętajcie o ogrodach, więc Jonasz Kofta, Wojciech Młynarski i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj musielibyśmy polecieć chyba Maanamem. Wyjątkowo zimny maj, w strugach deszczu dni toną i tak dalej, i tak dalej. Panie Marku, pan nas na wiosenną edycję zapraszał, a nie na jesienną.
To ja się nazywam Maj. Czy wyglądam na tak zimnego, panie Michale?
No nie, ale trochę, że tak powiem, nie możemy porywalizować na koszulę dzisiaj, bo pan jest w sweterku.
Dzisiaj tak, pan zdecydowanie wygrał. My tutaj urzędujemy od wczesnego świtu, stąd trzeba było się przygotować na wszelkie ewentualności.
Ale my dzisiaj nie będziemy ci marudni, wręcz przeciwnie, mimo że rzeczywiście deszczu jest sporo, ale on o trzynastej ma ustać. Ludzi za nami, jak widzicie, jest nadal całkiem sporo, więc można powiedzieć, że w sumie to ogrodnicy, działkowcy wcale się z-, na deszcz nie smucą.
Wręcz przeciwnie, z czego tu się smucić w dobie powszechnie panującej suszy. Każda kropla deszczu jest naprawdę ważna dla ziemi, dla naszych ogrodów, działek również. Tym bardziej, jeśli mamy kiermasz i ta ziemia tak naprawdę przygotowuje się w ten sposób na przyjęcie tego, co zdobędziemy do swoich ogrodów.
Czyli zdecydowanie szukając dzisiaj pozytywnych aspektów, można powiedzieć, że to, co kupimy na kiermaszu ogrodniczym, idealnie nadaje się od razu do zasadzenia albo posiania i nie trzeba tego podlewać, tylko od razu hyc do ogródka i, i zagospodarowujemy te zakupy.
Zdecydowanie tak. Aura oszczędza nam sporo pracy, a nie pozbawia nas przyjemności.
Tak jest. Edycja czterdziesta dziewiąta trwa, zaczęła się nieco ponad godzinę temu. Ludzi całkiem sporo jak na warunki atmosferyczne. Co przygotowaliście w tym roku?
W tym roku jest nieco więcej wystawców niż zwykle, co świadczy o tym, że no, impreza cały czas jest bardzo popularna i potrzebna i wyczekiwana przez Szczecinian i nie tylko Szczecinian. Oferta jest bardzo szeroko, trudno powiedzieć o specjalnych przygotowaniach, ale widzimy, że jest bardzo kolorowo, bardzo zielono, są roślinki malutkie, są roślinki wysokie, są drzewa, drzewa, które mają nawet owoce. Jest w czym wybierać. Trudno cokolwiek jedno, cokolwiek pojedynczego polecać.
W takim razie my do rozmowy jeszcze wrócimy z panem Markiem, a teraz przeniesiemy się do wystawców. Dzisiaj musimy tutaj kluczyć całkiem porządnie, dlatego że no właśnie, warunki atmosferyczne dla niektórych mogą być zniechęcające, dla innych zachęcające. Deszcz jest, więc ogrodnicy się cieszą. Czy wystawcy, o to pytać raczej dzisiaj nie będę. Niemniej jednak będę pytać o to, z czym państwo przyjeżdżacie na kiermasz ogrodniczy.
Dzień dobry. Ja przyjechałem do Szczecina z Rzeszowa z bardzo ciekawymi roślinami. W ofercie mamy od takich elitarnej grupy ogrodowej storczyków, obuwików, poprzez rośliny towarzyszące do strefy cienia, półcienia, paprocie ogrodowe, trójlisty, stopowce.
Yy,
Czyli wybór paproci widzę naprawdę bardzo bogaty. Gdzie w tym momencie ludzie najczęściej y, sadzą paprocie? Jakie części swojego domu czy ogrodu paprocią najlepiej jest, jest obsadzić?
Paprocie, podobnie jak obuwiki, wymagają stanowisk półcienistych lub cienistych. Najlepszym stanowiskiem są takie dojrzałe ogrody już z rozrośniętymi drzewami, gdzie tego cienia jest więcej. No i poza tym, że rośliny chronią przed słońcem, no to dodatkowo obniżają znacznie temperaturę w sezonie.
Poza paprociami widzę też rośliny bardziej rozwinięte. Nie zademonstrujemy ich tak e, biorąc do rąk, bo teraz byłoby ciężko, ale one tutaj są.
Tak, mamy też goryczki, rośliny tatrzańskie, naskalniak, dębik ośmiopłatkowy, dzwonek Auchera, kilka ciekawszych traw. Dużym powodzeniem cieszy się obietka szerokolistna. Jest to taka bezproblemowa trawka, która ma bardzo subtelne kwiatostany.
Jest w czym wybierać. Bardzo dziękuję, szczególnie, że paprocie i szczególnie, że ogrody skalne w tym roku, jeżeli chodzi o trendy stagingowe, cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Stagingowe, czyli mamy taką przestrzeń, którą musimy zrewitalizować, musimy sprawić, że będzie ona piękniejsza i wtedy bierzemy sobie na przykład paproć albo taki mech, jak tutaj widzimy obok, przepiękny zresztą, i jesteśmy w stanie go potem sobie zagospodarować na przykład na ogród, na działkę, na skalniak albo inne miejsce, które chcemy uczynić piękniejszym, jeżeli chodzi o estetykę. Widzicie Państwo, wydawałoby się, że w deszczu to ja nie będę mieć żadnego problemu, żeby się dostać do naszych kolejnych rozmówców, a tu się okazuje, że nawet w strugach deszczu można cieszyć się wielkim zainteresowaniem. Pozwolimy Pani zapłacić, bo to jest bardzo dobry sygnał, kiedy nawet w taką pogodę teoretycznie niehandlową okazuje się, że jest bardzo dużo kupców. Z tego, co mówił mi pan Marek Maj, to jest w ogóle taka całkiem ciekawa sytuacja, bo wiele osób już w social mediach na fanpage'u Kiermaszu Ogrodniczego, Pamiętajcie o Ogrodach, pisało, czy w danym dniu, czy w danym miejscu będzie można kupić jakieś konkretne rośliny, albo czy będzie można już tak szybko tylko wbiec i wybiec, żeby kupić to, co daną osobę interesuje. I okazuje się, że jak widzicie, wiele osób przychodzi i nawet jeżeli tego deszczu trochę tutaj jest, to nikomu to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że zaraz tak jest.
Tak, bo póki na początku jeszcze jest wybór roślinek, a potem to i dlatego nie patrzymy na pogodę, tylko przychodzimy.
Rozumiem, że pani przychodzi co roku, albo nawet częściej, bo co pół roku.
Tak, y, y, co pół roku, i na wiosnę i na jesień.
A co pani kupiła?
Y, To jest, prze... nie, to nie jest rutewka, nie przetacznikowiec. Tak, przetacznikowiec. Nie, niech mi pan podpowie, co to ja kupiłam? O, przetacznik, a nie przetacznikowiec. Przetacznik.
I do, na działkę?
Na ogródek.
Na ogródek, przy domu.
Tak, przy domu.
No właśnie, no widzicie, drodzy Państwo, trzeba brać przykład z naszej rozmówczyni sprzed momentu. My za moment porozmawiamy z naszym ekspertem, aczkolwiek no widzimy, że to jest stanowisko, które no w deszczu, powiedziałbym nawet pan Marek Maj, którego widzicie Państwo teraz, mo- może przytaknąć, że w deszczu rośliny się prezentują czasem nawet jeszcze lepiej niż jak jest taka piękna, sucha pogoda, która no powoduje, że ta ekspozycja roślinna nie zawsze jest tak ładna jak, jak teraz. A więc parasole w dłoń albo kaptur na głowę.
I ta opcja wydaje się być całkiem ciekawa, i ta opcja <laughs> wydaje się być całkiem ciekawa. I do wieczora można zdecydowanie skorzystać. Dzień dobry, z czym pan dzisiaj przyjechał do Szczecina?
E, Dzisiaj przyjechałem z naszymi niezwykłymi bylinkami zimowanymi. Mamy tutaj e, trawy, byliny e, zimozielone, e, stare takie typowe margaretki, maki czerwone, wszystko takie, jak to mówią, z babcinych ogrodów.
Po co Szczecinianie przychodzą do pana najczęściej i czy trzeba im prezentować, czy mają już konkretne swoje typy?
Najczęściej mają swoje typy już wypatrzone, wyszukane w internecie lub e, w telewizji, ale mają też ciekawe zapytania o bardzo różne rośliny, takie no już takie z górnej półki, że tak powiem, ciężkie do zdobycia.
Co by pan polecił osobie, która na przykład chciałaby swój przydomowy ogródek w tym roku ozdobić inaczej niż zazwyczaj?
Inaczej niż zazwyczaj. Hmm. Wszystko według gustu, ale ja to zawsze mówię, że im kolorowiej, tym lepiej. E, Monotonia, no to już jest taka mm, dla wyszukanych ludzi, a jak, jak mówię, z babcinym ogródku kolorowo, to jest jednak to całe piękno tego ogrodu.
Tak jest. Niektórzy mówią, że łąki kwietne to jest coś najfajniejszego, prawda? Można posadzić różne rośliny, posiać i to wszystko później rośnie według swojego planu i też to wygląda super.
Jak najbardziej. Do tego jakaś trawka y, i mamy naprawdę przepiękny ogród.
Tak jest. Zapraszamy, więc to jest kolejne stanowisko tutaj na Zygmunta Starego, które polecamy, <laughs> jak już mówiłem wcześniej. Ekspozycja kwiatów w deszczu po wielu suchych tygodniach. Teraz będę skakać, uwaga, żeby yy, prawda, omijać konkretne kałuże, których jest tutaj całkiem sporo. Yy, Ta ekspozycja kwiatów w deszczu wygląda naprawdę całkiem nieźle. Zresztą widzicie tutaj, yy, że, że wygląda to doskonale i że tych roślin w tym roku, zresztą tak jak mówili organizatorzy kiermaszu ogrodniczego, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Szczególnie, że to jest edycja czterdziesta dziewiąta, więc na sam koniec naszej rozmowy pewnie będziemy mogli powiedzieć, czy to jest tak, że edycja pięćdziesiąta, czyli ta, która będzie edycją jesienną, będzie rekordowa. Panie Marku, no my myśleliśmy, że będzie nam dzisiaj łatwiej złapać rozmówców podczas kiermaszowca, ale tak nie jest.
No, jest, tak nie jest, ale to dobrze, że tak nie jest. Dobrze, że nasi wystawcy mają zajęcie, bo tym bardziej zadowoleni wyjadą ze Szczecina i tym chętniej wrócą na następną edycję imprezy. Pytał pan, panie Michale, o to co? No maj to z reguły jest okres, kiedy największym powodzeniem w tych czasach cieszą się rośliny rabatowe oraz rozsady warzyw, które wróciły do mody, wróciły do łask, coraz chętniej kupujemy, coraz częściej sadzimy, również na, w skrzynkach balkonowych coraz częstszy widok właśnie, że tam pomidory sobie rosną koktajlowe na przykład. Czasami to są kompozycje składające się i z roślin rabatowych, i z rozsad warzyw. Także wszystko to również do znalezienia w, w stoiskach, które są na kiermaszu.
Obawiam się, że nie uda nam się naszego rozmówcy złapać, bo tam się ustawiła kolejka.
Widocznie przynosimy szczęście, bo to już drugi przypadek, <laughs> kiedy trudno y, poprosić o rozmowę, trudno do tej rozmowy doprowadzić.
Idziemy więc dalej.
Tak jest.
Idziemy dalej, idziemy dalej, maszerujemy, żeby zaprezentować, maszerujemy, żeby zaprezentować naszym widzom, widzom portalu w Szczecinie kropka p l kolejne elementy, bo poza roślinami zawsze mała architektura też jest obecna i w tym roku również.
Tak, jak najbardziej i to w coraz większej ilości można powiedzieć, bo pojawiają się i meble ogrodowe, pojawiają się właśnie elementy małej architektury, pojawiają się fonta, fontanny w różnych formach, oczka wodne, kompostowniki, obrzeża do ogrodów, e, tworzone według nowych technologii.
Oczka wodne widziałem.
E, Bardzo, bardzo duży wybór właśnie tego wszystkiego, co oprócz roślin potrzebne jest w naszych ogrodach, a z czego czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy. Dopiero podejrzymy gdzieś, że coś takiego jest, pomyślimy, że u nas też by się to przydało, decydujemy się na zastosowanie tych rozwiązań i wtedy ten nasz ogród staje się jeszcze bardziej przyjazny, jeszcze bardziej...
Są miody, przepraszam, dopytam, są miody, widzę je, są produkty lawendowe, też e, fantastyczne. Rękodzielnicy, zawsze rękodzielnicy byli dużą wartością kiermaszu ogrodniczego.
I tym razem też są, też są i liczą na to, że o tej trzynastej to słońce wyjdzie ponownie, to słońce spoza słońca w naszych sercach i głowach pojawi się i przyciągnie kolejnych zwiedzających na kiermasz i że oni również będą mogli pochwalić się tym, co przywieźli do Szczecina.
Zresztą ja widzę nawet już tam z zawałów Chrobrego ze strony Łasztowni, że mamy przejaśnienia, co akurat w kontekście kiermaszu na pewno bardzo cieszy. Ekspozycja ogrodowa, którą możecie właśnie zobaczyć teraz, też na pewno przyciąga wzrok. I to jest kolejny rozmówca, z którym chcielibyśmy porozmawiać, a co może nie być łatwe, bo znowu mamy kolejkę osób zainteresowanych zakupami, co też jednoznacznie oznacza, że tutaj nie jest tak, że pogoda determinuje to, czy nagle ludzi nie ma, czy ludzie są, bo ludzie są cały czas. Z czym Państwo przyjechaliście?
E, Dzień dobry, przyjechaliśmy z figurami ogrodowymi, e, fontanny, postacie, donice, e, wszystko, czego dusza prawie że zabraknie, a jak czegoś nie ma, to można do nas wejść na stronę na Facebooku i mamy większy wybór oczywiście u siebie, na, u siebie w miejscowości. Jesteśmy, jesteśmy z Działdowa, taka mała miejscowość e, za Olsztynem na Wyżynach Mławskich.
Które figurki cieszą się zawsze największym zainteresowaniem?
E,
Czy są jakieś konkretne ulubione postacie mieszkańców?
Proszę pana, największym zainteresowaniem mamy tam takie dzieci z doniczką tutaj przy, u, u siebie. Dzieci z doniczką y, bardzo się cieszą zainteresowaniem, fontanny cieszą się dużym zainteresowaniem, donice. Y, Tak szczerze powiedziawszy, no wszystko cieszy się zainteresowaniem. To zależy, kto, kto co komu się podoba.
To jest tak, że większe rozmiary, czy jednak bardziej symboliczne i czy bardziej do ogrodu przy domu, czy jednak na balkon albo na jakąś taką e, bardziej mieszkaniowo-balkonową ekspozycję?
Y, Wie pan, to jest, są figury dosyć spore, to wszyscy, w większości do ogrodów, to są figury duże. Y, Ludzie często biorą też do domów, ale jest to jednak figura ogrodowa przeznaczona na ogródki.
Tak jest, zapraszamy. Ekspozycja naprawdę e, robi wrażenie, pięknie to wygląda i widać, że e, to jest tak, że e, ta szerokość pomysłów tutaj jest naprawdę duża, od krasnali ogrodowych, czyli symboli wrocławskich, przez dużą ilość kotów. Ja nawet się tym kotom przyglądałem, bardzo ładnie to wygląda. Ja mam w domu cztery, więc musiałbym cztery od razu kupić, żeby żaden się nie obraził. Panie Marku, do której dzisiaj zapraszamy i do której jutro zapraszamy?
E, Dzisiaj zapraszamy do godziny osiemnastej, w niedzielę od dziewiątej do siedemnastej. I chciałem zauważyć, że wyszliśmy dopiero ulicy, z ulicy Zygmunta Starego, a przecież jeszcze cała szerokość wałów Chrobrego to również stoiska ogrodnicze i e, stoiska z tym, co ogrodom towarzyszy.
Tak jest. Cieszymy się z deszczu, bo to znaczy, że to, co kupicie podczas kiermaszu, będzie można od razu zasadzić albo zasiać i nie będzie trzeba tego podlewać. Kiermasz ogrodniczy trwa, my jako portal w Szczecinie kropka p l jesteśmy jego patronem medialnym i gorąco Was zapraszamy. Chodźcie przez cały weekend na Wały Chrobrego.